Wnioski z audytu wypełni-, wykazują konieczność wprowadzenia istotnych modyfikacji wpływających na dalszą realizację projektu. Zmiany te dotyczyć będą trzech wymiarów projektu: urbanistycznego, inwestycyjnego i organizacyjnego. I tak pozwólcie Państwo, że przedstawię pokrótce te zmiany. Zmiany dotyczące zakresu urbanistycznego. Zakres projektu uwzględniający przede wszystkim wyniki warsztatów Zszywanie Miasta zorganizowanych w dwa tysiące jedenastym roku przez Miejską Pracownię Urbanistyczną w Łodzi wraz z Łódzkim Oddziałem Towarzystwa Urbanistów Polskich zostaje przesunięty do ulicy Piotrkowskiej. Jest to naturalne połączenie głównej osi miasta z obszarem objętym realizacją programu. Ostateczne i szczegółowe rozwiązanie urbanistyczne będzie określał miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. W zamierzonym sercu programu będzie rynek Kobro, ogólnodostępna otwarta przestrzeń publiczna będąca jak gdyby łącząca nowe centrum Łodzi z ulicą Piotrkowską. Natomiast w przestrzeni nowego centrum Łodzi dominować będą wyjątkowe obiekty, czyli Brama Miasta, zrewitalizowane budynki, zrealizowane budynki elektrociepłowni E C jeden oraz Centrum Festiwalowo-Kongresowe, otoczone przez obiekty komercyjne znajdujące się w specjalnej strefie kultury. Czyli reasumując, nie będzie specjalnej strefy sztuki, re-, nie będziemy realizować tego projektu, przynajmniej w obecnym czasie. Natomiast absolutnie chcemy kontynuować ideę centrum festiwalowego, aczkolwiek na zasadach przejrzystych, transparentnych, w oparciu o wybór partnera, który będzie chciał z nami zrealizować tego typu przedsięwzięcie, niekoniecznie w oparciu o koncepcję, którą już posiadamy, bo jak Państwo wiecie, nie mamy praw do tej koncepcji z uwagi na takie, a nie inne stanowisko realizatora tej koncepcji, czyli pana Franka Gehry'ego. Zmiany dotyczące zakresu inwestycyjnego. Obecnie bliski zakończenia jest już projekt rewitalizacji kompleksu E C jeden realizowany w partnerstwie z Fundacją Sztuki Świata. Trwają także intensywne prace przy przebudowie dworca fabrycznego wraz z węzłem multimodalnym realizowany we współpracy ze spółkami kolejowymi P K P P L K S A oraz P K P S A. Pomimo podjęcia próby realizacji wszystkich głównych projektów pierwotnie wchodzących w skład programu, z powodów finansowych, prawnych i organizacyjnych miasto Łódź rezygnuje z realizacji specjalnej strefy sztuki, tak jak już wspomniałam, oraz Centrum Festiwalowo-Kongresowego Camerimage Łódź Center, które to projekty nie weszły w fazę realizacji.
Nic nie wyklucza natomiast, tak jak już wspomniałam, budowy na terenie Centrum Festiwalowo-Kongresowego w transparentnej i korzystnej dla miasta formule. Miasto Łódź rozpoczyna również przygotowania do realizacja, do realizacji inwestycji Bramy Miasta, Rynku Kobro oraz obszaru specjalnej strefy kultury. I zmiany dotyczące zakresu organizacyjnego. Ze względu na zalecenia znajdujące się w raporcie przygotowanym przez K P M G, dla jak najlepszego zorganizowania oraz finansowania poszczególnych projektów niezbędne jest zapewnienie miastu Łodzi samodzielności podejmowania decyzji w kształcie przestrzeni publicznej i formule organizacji projektów, co jednak nie wyklucza udziału w realizacji programu podmiotów prywatnych i publicznych. Wszyscy partnerzy, zarówno publiczni, jak i prywatni, muszą być jednak wybierani w transparentnym i konkurencyjnym procesie. Natomiast w celu uporządkowania procesu organizacyjnego dotyczącego całości programu Nowego Centrum Łodzi, miasto powinno specja- powołuje specjalną jednostkę, która zajmie się planowaniem, koordynacją i monitorowaniem zadań realizowanych w obszarze objętych programem i która będzie pełnić rolę Biura Zarządzania Projektem. Rekomendacje zawarte w raporcie znajdą swoje odzwierciedlenie w projektach uchwał, które wkrótce przedstawię Radzie Miejskiej. Chcę przedstawić te projekty i chcę uzyskać dla nich aprobatę jeszcze przed okresem wakacyjnym, czyli przed, czy na ostatniej sesji do czwartego lipca, bo to jest ostateczny termin. Od tego czasu, jak Państwo wiecie, rozpoczynają się wakacje dla Rady Miejskiej, w związku z czym jest przerwa wakacyjna. Do tego czasu chcę te wszystkie projekty, żeby uzyskały akceptację Rady Miejskiej i weszły już w życie jako nie tylko projekty, ale realizowane zadania przez Urząd Miasta Łodzi.